Stać 500 zł na drugie i na kolejne dziecko dostaną także na pierwsze w przypadku uboższych rodzin, ale tu obowiązuje próg wyborczy.
Teraz przechodzimy do piłkarskiej Ekstraklasy. Dziś w grupie mistrzowskiej Legia pokonała Cracovię 4-0. Wcześniej Zagłębie wygrało z Ruchem 4-1. Mamy chyba jakieś małe problemy.
Się tutaj nie ukazuje. Futbolu trzeba.
Tak, ale przechodzimy, pozostajemy przy piłce nożnej na inauguracji 27. kolejki pierwszej ligi. Sandecja Nowy Sącz przegrała z Arką Gdynia 0-1.
Chyba też nie ma kolejnego materiału. Zdaje się, że mamy jakąś awarię.
Tak, problemy techniczne chwilowe.
ale tutaj,
Wyspiarze mają nowy sposób na miłość. Zapachy spod pachy. W Londynie zorganizowano pierwsze na świecie szybkie randki, podczas których samotni szukali drugich połówek przy pomocy zmysłów, konkretnie węchu.
Niektóre zapachy były tak intensywne, że jednocześnie miałem ochotę je powąchać i dać stamtąd nogę.
Nie wiadomo, kto kogo wodził za nos, a kto zwęszył okazję do dobrej zabawy. Wiadomo, że zapachniało miłością.
Przede wszystkim tutaj będziemy skupiać się na tym, aby no, wprost usunąć te osoby z wnętrza tego lokalu.
Pokażcie mnie teraz.
Tomasz Wasilewski w studiu z prognozą już na weekend cały, czy na razie na piątek?
Dzień dobry, skoro żółwik, to żółwik. Piękna pogoda, słońce i coraz cieplej.
A rano było 2 stopnie.
A tam rano to już historia. Będzie słońce. Wyobraź sobie, że później, czyli to my? To my.
Tak, tak, przez chwilę tak się zrobiło.
Ktoś utrudnia nam to słońce.
Po prostu dochody budżetowe wysychają.
Według opinii analityków Moody's największym wyzwaniem dla rządu właśnie będzie Zapytam w takiej sytuacji.
Na tym kongresie pani Agnieszka Holland występowała i chciałbym zwrócić Państwu uwagę na pewną bardzo specyficzną rzecz, którą powiedziała. Pokażemy to? Mhm. Nie, to jest nieruchoma pani Kolan. Mi chodzi o numer na liście. Przepraszam Państwa, pierwszy raz robimy ten program, więc się może to i owo porąbać.
Znów pan Stefan jest pierwszy. Ile stron ma kartka?
Jedną.
Dwie. Kartka ma dwie strony.
30 osób stawiło czoła zimnej wodzie i rzuciło się w nurt Bistricy. Musieli oni pokonać na dętkach 4-kilometrowy odcinek rzeki. Zawody były częścią festiwalu sportów alternatywnych, które co roku odbywają się w południowej części Kosowa.
Do pracy, do pracy, do pracy i oby do euro. Euro pełnego sukcesów. Mamy nadzieję, pokażemy Mistrzostwa Europy w Telewizji Polskiej w wymiarze 11 meczów, w tym wszystkie spotkania Telewizji Polskiej. Tak tylko przypominam.
Czasami są takie sytuacje zaskakujące, że rzeczywiście te występy, które myśleliśmy, że wygrają, zupełnie nie przekładają się na głosy widzów. Więc nie ma na to jednej recepcji. Opole na pewno się zmieniło.
Recepcji, tak. Nie ma jednej
recepcji.
No i teraz dostałeś. No i dostałeś.
Posadziliście mnie w środku tutaj i ja mam teraz przerąbane.
Kasiu, ty wspominałeś historię Grześka Mielcarskiego.
Jeżeli byśmy się połączyli z Grześkiem teraz na stanowisku komentatorskim, on mi kiedyś opowiadał taką sytuację, że jak Porto zdobyło Mistrzostwo Polski, to gdzieś tam...
Portugalii.
Przepraszam, Portugalii.
Na niebie słońce, o pogodzie już za chwilę, ale najpierw muszę Państwu powiedzieć, że przed nami najsłodszy dzień w roku, 1 czerwca, czyli Dzień Dziecka. I coś mi się wydaje, że każdy z nas tak naprawdę przez całe życie jest dzieckiem. Ja na pewno, a teraz powiem Państwu o pogodzie, co w pogodzie dzisiaj, ale zanim opowiem, to muszę do tej mapy dojechać. Proszę bardzo, ja się świetnie bawię. No, ja? <laughs> Nie no, jeszcze raz. <laughs> Ja się świetnie <laughs> bawię na takiej zjeżdżalni. Widać, że to jest wiele emocji. Trzeba tutaj umieć <laughs> zachować równowagę. A teraz o pogodzie.
Mamy swoje tajemnice. Wiadomo, stałe fragmenty gry to jest potężna broń polskiej reprezentacji i nie do końca chcemy się w tym elemencie odkrywać.
Szymon Borczuk, Gdańsk, bardzo dziękuję. Transmisja spotkania z Holandią.
Na stadionie Energa w Gdańsku trwa ostatni.
Bardzo dziękujemy i przypominam o transmisji.
Bo sprawa jest ewidentna, po prostu to jest część naszego dziedzictwa, jest prawo wskazujące, że IPN jest jedynym dysponentem, wszystko powinno być w IPN-ie, a nie w tapczanach, szufladach i pawlaczach. I w związku z tym z tych tapczanów, szuflad, pawlaczy i domków na działkach trzeba je wreszcie wyciągnąć.
Pani Agnieszko, słowa. Jaką nazwę noszą archipelag na Oceanie Atlantyckim oraz letnie spodenki sięgające prawie do kolan?
Rybaczki.
<laughs> Bermudy. Bermudy. Ze spodniami ta odpowiedź byłaby dobra, ale nie pasuje do wysp.
My sobie teraz przypomnimy tę Sytuację, gdzie Sokratis trzymał, trzymał, rozerwał koszulkę Vidalowi.
Tutaj przytrzymanie jest. A to jest najlepszy dowód na to, że
Rzadko kiedy piłkarze w trakcie gry mogą zaprezentować tatuaże, jakie mają na plecach.
Ta atmosfera tutaj przed Stadionem Narodowym jest naprawdę gorąca do spotkania wielkiego finału Pucharu Polski. Zostało jeszcze 45 minut. Kibice no, zachowują się różnie. Przed chwilą operator został pociągnięty. Mam nadzieję, że spotkanie się rozpocznie i będzie to